A my czekamy na zapowiedź kolejnej walki w formule bokserskiej.
Zakończyliśmy właśnie walki pokazowe, a teraz czas na formułę boksu. Jako pierwszy dzisiaj przed Państwem zaprezentuje się Mikołaj Mazur!
Mikołaj Mazur, reprezentujący M S B Mielec, właśnie zmierza do naszego oktagonu. Walka jest toczona w formule bokserskiej do osiemdziesięciu czterech kilogramów i o ile się nie mylę, są to walki w rękawicach szesnastouncjowych, czyli dość sporych rękawicach. Możemy zauważyć ogromne skupienie na twarzy Mikołaja Mazura. I właśnie wchodzi nam do tego oktagonu Mikołaj Mazur, reprezentujący M S B Mielec, w oczekiwaniu na swojego przeciwnika, którym będzie.
Jego przeciwnikiem będzie Tomasz Rusin!
Ależ rytmy niosą Tomasza Rusina do oktagonu. Jeszcze piąteczki z naszymi kibicami. Moi drodzy, jeżeli walka będzie toczyła się w takich rytmach, nie mogę się doczekać tego emocjonującego starcia. Również możemy zauważyć ogromne skupienie na twarzy Tomasza Rusina, reprezentującego A K Champion.
I melduje się Tomasz Rusin już w naszym oktagonie.
Panowie zawalczą w formule boksu. Trzy rundy po dwie minuty.
Walka w kategorii do osiemdziesięciu czterech kilogramów. Trzy rundy po dwie minuty. Mamy oczywiście powrót naszego kolegi. Zamykamy oktagon i rozpoczynamy rundę pierwszą.
Tak, zakończyliśmy cykl walk pokazowych. Teraz będą już naprawdę ostre wymiany. Tutaj to Tomek ładnie zaczyna, ale nie może, nie może.
I bardzo spokojnie tutaj Mikołaj, bardzo konsekwentnie lewym prostym próbuje haczyć swojego przeciwnika. Teraz mają ładną pracę na odchyleniu i mocne ciosy w wykonaniu Mikołaja.
Natomiast, natomiast Tomasz nie może zapominać, żeby wracać do gardy, ponieważ strasznie się odsłania z tego, co zauważyłem, i przez to właśnie jest podatny na ciosy. Co Mikołaj pewnie z czasem wykorzysta.
Jest to walka na dystansie trzech rund, także pewnie kolejne odsłony tego starcia będą wyglądały zupełnie inaczej. I bardzo ładna próba, natomiast trafienie w plecy i teraz dwa mocne uderzenia na tułów poprzez Tuma-, Tomasza Rusina.
Tutaj teraz ładna seria ze strony Tomka.
I bardzo ładny prawy sierpowy i ponowienie tego samego, tej samej akcji poprzez Tomka.
No i clinch.
Klienci zerwania oczywiście, ale chciałbym zauważyć, że Tomasz za każdym razem skupia się na tym, aby atakować tułów swojego przeciwnika. Chce zabrać jak najwięcej tlenu. I bardzo ładnie trafiona seria teraz ciosu przez Tomasza Rusina. Chwieje się Mikołaj Mazur na nogach. Powinien teraz ponowić i ponownie, tak, i ponownie wjechać w swojego przeciwnika.
Zrobił to, jakby był na worku treningowym.
To była naprawdę mocno trafiona seria i mamy zakończenie rundy pierwszej.
Tak jak mówiłem, ten pojedynek to nie są już przelewki. Tutaj mamy naprawdę dwóch solidnych mężczyzn, którzy będą walczyć ze sobą na śmierć i życie.
Tak, tak i tutaj nasi widzowie pewnie delikatnie przynudzeni walkami, w których nie było ciosów na głowę i teraz mogliśmy ich obudzić tymi mocnymi wymianami, którymi raczyli nas Mikołaj Mazur oraz Tomasz Rusin. Moi drodzy, to była dopiero pierwsza runda, przed nami jeszcze dwie. Także w tym starciu może wydarzyć się dosłownie wszystko. Ostatnie dziesięć sekund. Ring wolny, ostatni łyczek wody, tutaj sędzia upomina nam zamknięcie klatki i rozpoczynamy rundę drugą.
Rozpoczynamy spokojnie, pojedynczymi ciosami.
Tak, bardzo spokojnie. Chłopaki wiedzą, że mają jeszcze całe dwie rundy przed sobą, także na spokojnie wolą sobie zacząć. I słyszymy teraz kibiców Tomka, którzy wiwatują jego imię. I bardzo ładna próba prawego sierpowego od strony Tomasza. I atakuje tym lewym prostym. Próbuje zahaczyć swojego przeciwnika. I teraz bardzo ładna próba ze zmianą poziomów. Atak na tułów, kończymy na głowę. Ze strony Mikołaja Mazura. I bardzo ładna trafiona seria ciosów teraz.
O!
Dwa uderzenia na tułów, jedno na głowę.
Tak, ten, ten sierpowy był naprawdę solidny.
Tak, było go słychać nawet u nas tutaj komentatorów.
Ale Tomek się nie zatrzymuje.
Nie zatrzymuje się, będzie walczył na pewno do końca. Widać to w jego oczach, że on nie podda się po takich trafionych ciosach i będzie próbował również trafić.
No, myślę, że tutaj póki co Tomek prze, przechyla szalę na swoją stronę i dalej punktuje swojego oponenta.
I kolejny mocny trafiony cios, ale teraz delikatnie chwieje nam się Tomek, obraca się, natomiast przeciwnik był na, na tyle daleko, że nie był w stanie mu zagrozić. I bardzo ładny podbródek teraz trafiony, nie wiem, czy Państwo mogli okazję to zauważyć, ale bardzo ładny prawy podbródek trafiony przez Tomasza Rusina. I bardzo ładne przepuszczenie i zastopowanie swojego przeciwnika prawym ciosem sierpowym. I bardzo ładny kolejny trafiony sierp. Widzimy, że Tomek poluje na takie sierpy. Czeka na to, aż przeciwnik odsłoni się po to, aby móc nadziać swojego przeciwnika ten ogromny cios.
No teraz nie wiem, czy widziałeś, ale Tomek strasznie dużo energii wkładał w te ciosy.
Bardzo dużo energii, ale kiedy trafia, to widać to po przeciwniku, że cios był trafiony. Także Tomek naprawdę wie, co robi.
Tak, tak. Ja myślę, że runda druga dla Tomka.
Zdecydowanie dla Tomka dwukrotnie mogliśmy widzieć, kiedy jego przeciwnik chwiał się na nogach po tych mocnych uderzeniach. I tak jak miałeś okazję powiedzieć, Tomek mega dużo siły wkłada w te uderzenia, ale kiedy te uderzenia dochodzą, jesteśmy w stanie to zauważyć. Jego przeciwnik chwieje się i również to odczuwa. Wiadomo, Tomek kondycyjnie będzie również czuł skutki tych mocnych uderzeń, ale na kartach sędziowskich również powinno być to zaznaczone.
Dokładnie tak, jak mówisz.
Rozumiemy się bez słów. Ostatnie dziesięć sekund. Ring wolny i rozpoczynamy ostatnią już rundę trzecią.
Jest to finałowa runda. Tutaj czysty, czysty lewy prosty trafiony przez Mikołaja.
I teraz mocno zaczyna.
Chłopaki badają się nawzajem.
Ale próbuje teraz Mikołaj tutaj wjechać i zagrozić, przychylić losy tego starcia na swoją stronę, ale za każdym razem Tomek trafia go tym mocnym, potężnym prawym sierpem, który stopuje przeciwnika i odbiera mu chęci do kolejnych ataków.
Natomiast Tomek nadal prze i naciera.
I bardzo ładny lewy prosty ze strony Mikołaja Mazura. I piękny lewy prosty ze strony Tomasza. Lewy sierpowy.
Natomiast to, co już o, o, o czym mówiłem, Tomek nie trzyma gardy. Co dziwi mnie, że jego przeciwnik Mikołaj nie wykorzystuje tego.
Mamy potknięcie oczywiście, to nie był knockdown, ale Tomek widać, że bardzo dobrze czuje tą walkę na tak zwanej wczutce.
Tak.
Także garda nie jest mu potrzebna, słuchaj. I bardzo dobrze trafiona seria ciosów. Bardzo celnie trafia Tomek, ale teraz został trafiony przez Mikołaja tym lewym prostym.
Ciosy na korpus. Natomiast widzimy, że Tomek kondycyjnie już powoli nie daje rady.
Natomiast
Ale trzydzieści sekund do końca.
dobrze by zostało mu trzydzieści sekund i pewnie w głowie jest spokojny, że zrobił wszystko, aby przychylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Jeszcze grono kibiców, którzy kibicują Tomkowi.
Ostatnie dziesięć sekund rundy finałowej. I trafia i ciągle poluje i celuje na głowę jeszcze przeciwnika. I mamy zakończenie, moi drodzy. To było naprawdę bardzo emocjonujący pojedynek. Mogliśmy zauważyć ogromny charakter po stronie Mikołaja Mazura, potężne bomby w wykonaniu Tomasza Rusina i ten prawy sierpowy, który kąsił od pierwszej do trzeciej rundy. Było to naprawdę mega ciekawe widowisko. A my oczywiście czekamy na oficjalny werdykt sędziowski.
W pierwszym starciu bokserskim jednogłośną decyzją sędziów
Poprzez jednogłośną.
Tomasz Rusin!
I moi drodzy, nie ma żadnego zdziwienia, poprzez jednogłośną decyzję sędziowską wygrywa Tomasz Rusin. Bardzo mocny prawy sierp, bardzo ładna praca na wczutce, omijanie ciosu swojego przeciwnika. To jest to, czym raczył nas ten zawodnik. Oczywiście jeszcze chwila na zdjęcia.
Zapraszamy sponsorów
Zapraszamy naszych sponsorów
Zapraszamy przedstawicieli pizzerii.
i wręczenie nagród dla obydwu zawodników. Tutaj próba zawieszenia reklamówki na kciuku, ale udana oczywiście. Trzeba zawsze jakoś improwizować. Pamiątkowe zdjęcie i ring wolny. Moi drodzy, ja muszę was opuścić na dwie walki. Za chwilkę przyjdzie tutaj mój kolega, którego za chwilkę zobaczycie w oktagonie i on będzie pełnił funkcję komentatora, ponieważ ja idę rozgrzewać swojego zawodnika Pawła Ubermana, który już za niedługo stoczy swoją walkę z Szymonem Baranem, reprezentującym A K Champion. Także do zobaczenia i będziecie mogli zauważyć mnie w roli narożnika zawodnika.
W kolejnym pojedynku dzisiejszego emocjonującego